trzy, dwa, jeden, start. Cześć, nazywam się Kuba Cieślak, a to jest... W dzisiejszym filmie, a także w kilku następnych, chciałbym Wam przybliżyć temat świateł nurkowych. Jak wybrać to pierwsze światło nurkowe, czym się kierować przy wyborze, na jakie elementy zwrócić uwagę, czym się raczej nie kierować lub na jakie pułapki uważać, co oznaczają te wszystkie terminy, które się pojawiają w opisach, co to jest światło główne, zapasowe, co to jest światło wideo, do czego służą błyskacze, co oznacza określenie światło do komunikacji albo dobre do komunikacji, do czego służy uchwyt Goodmana i kilka innych jeszcze aspektów, na które warto zwrócić uwagę, wybierając światło, by służyło nam długo i dostarczało nam tylko i wyłącznie przyjemności w trakcie nurkowania. Zaczynajmy. Światło główne, czyli kablowe, bo najczęściej e, mówimy o takiej właśnie konstrukcji, e, gdzie mamy głowicę, mamy akumulator zasilający tą głowicę i kabel łączący zasilanie z głowicą świecącą. To określenie wzięło się z konkretnej konfiguracji nurkowej, w której nurek schodzący pod wodę w warunkach, gdzie nie ma naturalnego światła, czy są to zamknięte przestrzenie, czy jest to po zmroku, czy jakieś inne warunki wpływające na to, że na przykład głębokość, na to, że tam tego światła nie ma. Nurek generalnie zabiera ze sobą przynajmniej dwa światła. Jedno podstawowe, zwykle to mocniejsze, mniej poręczne, ale za to długo świecące i mocne. I drugie, przynajmniej jedno światło zapasowe, służące głównie do uruchamiania w momencie, kiedy to główne wysiądzie z jakiegoś powodu. No i dobrze, żeby to zapasowe było małe, kompaktowe i e, nie przeszkadzało nurkowi wtedy, kiedy nie jest używane. Te światła są stworzone e, głównie po to, żeby spełniać oczekiwania e, bardzo e, zaawansowanych nurków dekompresyjnych, e, technicznych, e, którzy wydając naprawdę niemałą kasę, e, poszukują świateł, które spełnią ich e, wysokie oczekiwania. Stąd e, tak naprawdę, jeżeli chodzi o cenę, to sky is the limit. Też trzeba pamiętać, że w poszukiwaniu klientów producenci czasami zapędzają się trochę w konstrukcjach, tak naprawdę spełniając oczekiwania Grupy nurków, którzy tak naprawdę głównie kupują to światło po to, żeby zawstydzić pozostałych kolegów nurków i pokazać się, że ma się pieniądze na bardzo potężne światło, które świeci bardzo mocno, ale nie do końca jest to potrzebne. Odnośnie mocy rozwinę jeszcze ten temat, dlaczego nie należy się specjalnie kierować tylko i wyłącznie tym jednym czynnikiem. Uh. Światło backup, czyli światło zapasowe. Jest to zwykle mniejsza latarka, prostsza konstrukcja. Nazwa się właśnie wywodzi już ze wspomnianej konfiguracji, gdzie nurek posiada podstawowe światło, to mocniejsze, zwykle mniej poręczne i drugie zapasowe wyłączone na początku nurkowania, uruchamiane tylko w momencie, kiedy główne światło wysiądzie, w związku z tym te światła są raczej małe, kompaktowe, tak żeby nie przeszkadzać nurkowi, kiedy nie są włączone, i są to lekkie konstrukcje. Ogromnymi zaletami tych latarek jest ich właśnie kompaktowość, lekkość, prostota konstrukcji, co przekłada się też i na awaryjność, tudzież na możliwości naprawy tych świateł. I też oczywiście przy obecnych światłach można powiedzieć już na, o naprawdę przyzwoitych parametrach, tak samo czasu, jak i mocy świecenia tych latarek. W związku z tym nurek rekreacyjny w zupełności zadowoli się takim światłem jako tym pierwszym światłem e, i doceni walory takiej latarki. Oczywiście pamiętając o zasadzie, że e, w warunkach nurkowania bez światła naturalnego powinien być wyposażony w dwa światła i mogą być to światła backupowe w zupełności. Um, oczywiście nie ma co się przejmować. E, nazwa światło zapasowe to jest tylko określenie pewnej grupy latarek. Mogą być to też nazywane latarki kompaktowe. E, nie spotkacie się raczej z sytuacją taką, że ktoś wam powie: ej stary, to jest latarka backupowa, nie powinieneś jej używać jako światła głównego. Nie ma też pojęcia policji nurkowej, która zatrzyma was w trakcie nurkowania i powie: dzień dobry, używa pan światła backupowego jako głównego, nie powinien pan tak robić, proszę opuścić nurkowisko. Opcji wyborów, wariantów i możliwości, yy, yy, którymi możemy się kierować przy wyborze światła jest tak dużo, że temu poświęcę osobny film. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że dość jasno opowiedziałem o światłach typu główne, typu backup zapasowe, tudzież kompaktowe. W kolejnym filmie opowiem Wam o światłach wideo, o błyskaczach i e, przybliżę temat, o co chodzi z uchwytem Goodmana, e, co to jest światło do komunikacji albo dobre do komunikacji. E, jeżeli macie pytania, zostawcie je w formie komentarza, tak samo e, wszelkie uwagi mile widziane. Oglądajcie kolejne filmy, klikajcie subskrypcję oraz dawajcie znak do góry. Do zobaczenia następnym razem.